Enchantimals! Festiwal Kwiatów to wielkie święto w gęstej dżungli.
O tak!
Wiesz, że Sila wykorzysta nasze najnowsze perfumy w swoim spa? Wkrótce wszyscy w gęstej dżungli poznają naszą kwiatową sensację. Tylko pamiętaj, chcemy zrobić jak najlepsze wrażenie, więc bądź grzeczna, dobrze?
<laughs> Tak jest.
Tak, czyli rób wszystko na odwrót. Wiesz, co będzie świetnym dodatkiem do tej pięknej wystawy?
Sage, Caper! Świetnie, że jesteście! Witajcie w moim spa!
O, tu jest tak przytulnie i spokojnie.
Dbamy o to, <laughs> prawda, Tribody?
Tak, to prawda.
Czasami nawet jest aż za spokojnie. Nie przejmujcie się, one się poddają mocy kwiatu. To nasz najbardziej relaksacyjny zabieg. O, widzę koszyczki pełne różności. Co nam przyniosłyście?
Przedstawiamy naszą najnowszą linię organicznych perfum pod nazwą
Kwiatowa sensacja!
Kwiatowa sensacja! Ha! Podoba mi się!
Poczekaj, aż powąchasz. Pozwól. Korek zacisnął się na dobre. Caper, mogłabyś mi pomóc? O nie!
Uuu, naprawdę ładny zapach!
O, Silo, bardzo przepraszam. Zaraz to posprzątamy.
Nie ma potrzeby, Sage. Nic takiego się nie stało. Oddychajcie i zrelaksujcie się. Ja i Tribody przyniesiemy mop.
To tyle, jeśli chodzi o dobre wrażenie. Posprzątajmy, zanim one wrócą. Szybko! Podaj ręcznik. O nie, Caper, szybko! O, to była piękna akcja. O nie, to jakiś koszmar!
Ciekawe, Jestem, gdzie ten nasz mop się podział?
Masz rację. Trzeba oddychać. Poradzimy sobie. Mamy nerwy ze stali. I zrobimy najgorsze wrażenie w dziejach. Caper, łap! Widzę! Mam świetny pomysł! O! Caper, możesz się tym zająć? O nie! Coś ty narobiła! Musimy to natychmiast poprawić.
Dobrze.
Zaraz będzie pięknie!
Czy ktoś potrzebuje mopa?
O!
O, mój lusie!
Silo, bardzo cię przepraszamy.
A co się stało, Sage?
Chciałyśmy zrobić dobre wrażenie, ale całkiem wszystko zepsułyśmy.
Jak to wszystko zepsułyście? Przecież jest fantastycznie! Tak tu przepięknie pachnie i Larissa i Ringlet mają nowe, wspaniałe fryzury. A te dekoracje będą największym hitem na festiwalu kwiatów. A teraz pachną tak pięknie, jak wyglądają.
Wyglądam fantastycznie.
Myślałyście kiedyś o tym, żeby zostać stylistkami fryzur?
A teraz tajemny składnik naszych nowych perfum, moja wspólniczko.
Co to jest?
Wyciąg z lilii chaosu. Zupełnie nieprzewidywalny. Nada zapachowi charakteru. Zbyt duża dawka może sprawić...
Niespodzianka!
Wow! Aj, ostrożnie!
Ale was zaskoczyłyśmy!
Tak. Cześć, Tamiko. Jak się masz, Burst? Możecie mi podać tę roślinę?
Niezły żart!
Tak. Trzeba bardzo, bardzo, bardzo się postarać, żeby mnie pokonać.
To zabrzmiało jak wyzwanie. Zakład? Stoi.
<laughs> Musimy znaleźć kilka kwiatów do nowego zapachu. Tylko uważaj na ewentualne psikusy.
Będę bardzo czujna. To powinno przestraszyć nasze skunksiczki. Zaczynamy. Zaraz. No.
Stamtąd dolatuje piękny zapach kwiatów.
A, o!
Może trzeba przełączyć na zielone.
O!
To będzie doskonałe miejsce na nasz piknik, Flop.
Uhu, mamy was! Och, przepraszam. Myślałyśmy, że to ktoś inny. <laughs> Cześć!
Nasze zielone żabki poczerwienieją ze wstydu. Już idą.
Tu jest ładne miejsce.
<laughs> Teraz!
Hej, zmieścimy się? No pewnie. Usiądziemy z boku.
Och, tak bardzo was przepraszam, ale do twarzy wam w tym kolorze. Lilie już rozkwitły. Chodźmy, Caper.
Tego nie będą się spodziewały. <laughs>
Właśnie te lilie były nam potrzebne.
Hej! Co się dzieje? O!
<laughs> Kiedy Tamika i Burst przyjdą zrobić nam kawał, będziemy czekać.
Zapomniały zamknąć drzwi.
Pater, nie! Czekaj, jesteśmy... Ach, mokre.
Jabłka w karmelu! Ktoś zostawił deser! Nie może się zmarnować!
O nie.
Cebula! Fuj! Kto podmienił pyszne słodkie jabłko na cebulę?
Przepraszam. Być może pokusiłyśmy się o jeden żarcik za daleko.
Rozejm?
Zgoda.
Przez te żarty zapomniałam o naszych perfumach. Lepiej sprawdźmy, zanim się... Cześć! Postanowiłyśmy skończyć z żartami. Naprawdę.
Świetnie! Najwyższa pora! Chciałyśmy wam podziękować. Oto babeczki!
Słusznie nam się.
To należało.
Teraz
Wasze dowcipy skończone!
są naprawdę Czy te perfumy powinny dymić?
O nie! Zapomniałam o buteleczce. To był inny żart. Nie chciałam stworzyć najbardziej śmierdzącej bomby świata. Ale chyba mam pomysł.
Masz refleks, Tamiko. Aj!
O, bardzo przepraszam.
Targi rzemiosła w tropikalnej kawiarence to był świetny pomysł, Shini. Ty zawsze masz dobre pomysły.
Jak ten?
Lody śledziowo-ogórkowe? Tak, to świetny pomysł. Jak ten, żeby przyjaciółki pomogły nam za darmowy soczek. Flick prowadzi zajęcia z malarstwa.
Maluj! Szybciej!
Larisa i Ringlet uczą jogi.
Co to jest?
A Sage i Caper produkują perfumy.
O nie!
No właśnie, skończył się soczek.
Nie miałam na myśli soczku. Zabrakło niebieskich liści. Caper? Caper! Nazrywasz więcej liści?
Tak.
Tylko pamiętaj, nie dotykaj tych czerwonych, podrażniających! Może sobie poradzi. W samą porę. Słuchajcie, kochani, kto chce perfumy? Za darmo! <laughs> Dobra robota. Wszystkim się podobają. Spójrz, nawet skaczą z radości. Wcierają je w siebie, ciągle im mało. Są tak zachwycone zapachem, że drapią się jak szalone. Niedobrze. Caper, jakiego koloru liście wrzuciłaś do perfum?
O-o.
Caper! Czerwone liście powodują straszne swędzenie.
Nie bez powodu mówi się na nie swędzące liście.
Nazwa mówi sama za siebie.
Wybacz.
Chodźmy. Trzeba pozbyć się tej butelki, zanim wszyscy
zaczną się drapać.
Gotowe. Teraz nic złego nie powinno się stać. O.
To moja wina.
Nie, to nie jest twoja wina, tylko nasza wspólna.
Dzięki.
No, 75% twoja, 25% moja.
Spójrz!
Trzeba zrobić z tym porządek, zanim komuś stanie się krzywda. Ale jedynym lekarstwem na swędzenie jest owsianka.
Nie do jedzenia, do posmarowania skóry. Łagodzi swędzenie. Do kuchni! Wiki, potrzebna wielka porcja owsianki.
Wybacz, teraz nie mogę gotować, ale możesz skorzystać z mojej kuchni. Hej, to moja szczoteczka do zębów, którą wzięłam od ciebie. W porządku, wiem, gdzie trzymasz szczotkę do piór.
Gotowe. Jeszcze tylko ostatni krok.
Tak.
Trzymaj mocno, Caper! O, jak dobrze.
To nie jest dobre. To okropne.
Ostatnia porcja owsianki.
Przepraszam za to wszystko.
O, nic nie szkodzi. Dzięki temu znalazłyśmy coś, co smakuje gorzej niż te słynne śledziowo-ogórkowe lody Shini.